Dzień dobry, moi drodzy, to ja, Niech to szlak, a to jest odcinek serii Król Gór, czyli serii, w której wspólnie zdobywamy Koronę Gór Polski. Dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy w Górach Wałbrzyskich i będziemy zdobywać górę Chełmiec, która ma 851 metrów nad poziomem morza. Znajdujemy się na skraju lasu i miejscowości Szczawno-Zdrój. Bardzo proszę, piękna miejscowość. Tutaj, moi drodzy, znajduje się niewielki parking, przy którym możecie zostawić swój samochód, ale możecie również tu przejechać pociągiem czy jakąś komunikacją miejską i po prostu z centrum miasta udać się na szczyt góry. Na szczyt góry, moi drodzy, możecie wejść czterema szlakami. My dzisiaj wyjdziemy szlakiem niebieskim, który niedaleko szczytu przejdzie na szlak czarny i tym szlakiem czarnym właśnie zdobędziemy szczyt bohatera dzisiejszego odcinka. Cała droga zajmie nam mniej więcej godzinę 12 minut. Przejdziemy lekko ponad 2,5 km i będziemy mieli jakieś 300 chyba 81 metrów przewyższenia. Czyli nie przedłużając, pakujcie się i ruszamy. Tutaj widzę, że z tej strony drzewa jest zamalowany, ale po tej stronie przebija się kolor niebieski. Nasz szlak, którym wędrujemy na szczyt Chełmca, jest jednocześnie szlakiem E3, czyli jednym z 11 długodystansowych szlaków europejskich i prowadzi, moi drodzy, aż od Oceanu Atlantyckiego po Morze Czarne. Na terenie Polski, a właściwie Sudetów, ma on kolor niebieski i ma 300 km. Zaczyna się on w Jakuszycach i kończy na przejściu granicznym w Bobuszewie. Nieźle, nie?
Stolik, ławeczka, jezioro. Czyli to, co każdy Polak lubi najbardziej, żeby się zrelaksować w czasie wędrówki. A jeśli będziecie mieli troszeczkę więcej czasu, to polecam Wam odwiedzić miejscowość, z której wyruszyliśmy, czyli Szczawno-Zdrój, w której znajduje się uzdrowisko. Jest to bardzo malownicza i piękna miejscowość, do której kiedyś, dawno, dawno temu przybył na przykład car Mikołaj I, Winston Churchill czy Jan Brzechwa. A teraz możecie to być Wy. A niedaleko tej miejscowości znajduje się trzecia co do wielkości twierdza Książ po Malborku i Wawelu. I byłoby grzechem tam nie zajechać, bo jest naprawdę niesamowita. No dobra, to tyle z mojego relaksu. Chodźmy dalej. Dochodzimy do takiej technicznej drogi i tutaj, żebyście nie pobłądzili, ponieważ nasz szlak niebieski łączy się ze szlakiem czarnym i wchodzimy w taką ścieżynkę pomiędzy, o tutaj jest nasz drogowskaz, my wchodzimy w tą ścieżynkę pomiędzy krzaki, ale gdyby Wam się nie chciało przebijać przez te krzaki, to można pójść tą drogą techniczną, która łukiem łączy się z naszą leśną ścieżką. Ale jak każdy wie, takimi bezdrożami, leśnymi ścieżkami jest dużo ciekawiej. Chyba że macie jedziecie rowerem albo na przykład pchacie wózek, to wtedy lepiej pójść tam tą drogą techniczną. Pomimo tego, że ta góra należy do Korony Gór Polski, nie jest zbyt wymagająca, nie jest zbyt trudna, dlatego też cieszy się dużym powodzeniem wśród mieszkańców Wałbrzycha i okolic i przybywają tutaj oni spędzać aktywnie czas na pieszych wędrówkach, na wyprawach rowerowych, czy też, jak mogliście zauważyć, na konnych przejażdżkach. Dochodzimy po raz kolejny do skrzyżowania, gdzie szlak czarny ze szlakiem niebieskim się rozchodzi. Jeśli chcecie przeżyć prawdziwą przygodę, ruszajcie dalej na górę szlakiem niebieskim, ponieważ tutaj góra Chełm pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Robi się troszkę bardziej stromo. Mamy do przejścia jakieś 1200 metrów i ponad 300 metrów przewyższenia. A jeśli macie ochotę na leniwą niedzielę, to idźcie sobie dalej szlakiem czarnym. On powolutku wzbija się do góry, a i tak wszystkie na koniec szlaki spotykają się na szczycie Chełmca.
Szczyt Chełmca jest porośnięty drzewami i nie spodziewajcie się na jej wierzchołku zbyt pięknych widoków. Chyba że przyjdziecie tam w weekend, bo wtedy jest tam otwarta wieża widokowa, z której można podziwiać właśnie panoramę na pobliskie góry. Warto, wspinając się na szczyt, szczególnie w takich miejscach jak to, obejrzeć się do tyłu, bo z tego miejsca na przykład widać tam w oddali Wielką Sowę, Ślężę oraz górę, która znajduje się w Górach Wałbrzyskich, Borową, która ma 853 metry nad poziomem morza. Tak, jest wyższa od bohatera dzisiejszego odcinka, a stało to się dzięki pewnemu kreatywnemu kartografowi, który mierząc tą górę, zmierzył ją razem z wieżą widokową. I po odkryciu tego błędu, gdy odjęto 18 metrów wysokości, która wieży widokowej, okazało się, że Chełmiec jest niższy o 2 czy 3 metry od góry Borowej. Ale nie zmieniono tego w wykazie Korony Gór Polski i Chełmiec nadal znajduje się jako najwyższy szczyt, albo ten, na który trzeba wspiąć się, żeby zdobyć pieczątkę i odznakę Korony Gór Polski. Taka to historia. Chciałbym mieć takiego księgowego, jak ten kreatywny kartograf. Byłoby wtedy dużo łatwiej żyć. Chełmiec czarnym szlakiem 55 minut, niebieskim 25. Mamy jeszcze jakieś 177 metrów przewyższenia. Powiem Wam, że całkiem niezłe to podejście szlakiem niebieskim. Zdecydowanie wszyscy wybierają szlak czarny. A będzie jeszcze ciekawiej przy schodzeniu. Dobra, bo mnie wszyscy przeganiają, więc muszę przyspieszyć. Skorzystam z okazji, że się troszkę wypłaszczyło i opowiem Wam o pewnym gatunku zwierzęcia, które tutaj zamieszkało, bo jak wiecie, na terenie Wałbrzycha i okolic wydobywa się węgiel, ale powstało też wiele kilometrów nieczynnych korytarzy, tak zwanych sztolni, w których zamieszkały nietoperze.
Krzyż! To znaczy, że dotarliśmy na szczyt Chełmca. Panie Boże, dziękuję Ci. Moi drodzy, niebieski szlak zdecydowanie dla orłów, a ten wielki krzyż, który stoi za moimi plecami, ma 46 metrów wysokości i widać go z oddali. Niezły ten krzyż. Ufundowali go mieszkańcy oraz duchowieństwo ziemi wałbrzyskiej z okazji wielkiego jubileuszu odkupienia. Mieli gest. Niestety wieża widokowa jest zamknięta w tygodniu. Jest tylko czynna w sobotę i w niedzielę od 10 do 18. Ale moi drodzy, dla wszystkich zdobywców Korony Gór Polski, tutaj przy drzwiach wejściowych na wieżę widokową, na poręczy, znajduje się taka stylowa budka, w której znajduje się pieczątka, którą możecie wbić do swojej książeczki. Ja też sobie wbiję i pokażę Wam, jak wygląda. Ale krzywo mi się wbiło. Bardzo proszę. Powoli się zapełnia moja książeczka. A tam, skąd dochodzą te diabelskie dźwięki, znajduje się antena telewizyjno-radiowa, z której nadają programy telewizyjne. Tutaj na szczycie postawiono ogromną wiatę, w której możemy się schronić przed deszczem lub słońcem. Są ławy, jest miejsce na ognisko, więc jest to idealne miejsce, żeby przyjść tutaj W niedzielę i spędzić ze znajomymi miłe popołudnie. Wieża widokowa, która znajduje się za moimi plecami, ma 22 metry wysokości i w przeciwieństwie do szczytu góry Chełmiec, z jej wierzchołka widać przepiękną panoramę na okolice. Została ona inspirowana ruinami zamku, więc nie dajcie się zwieść. Ten kształt nie jest wynikiem popadania w ruinę, czy też uszkodzenia tej wieży. Taki był zamysł architekta. A tą wieżę ufundowała rodzina Hochbergów, ta sama rodzina, która jest właścicielem zamku Książ. Chełmiec zdobyty, czyli kolejna góra w Koronie Gór Polski zaliczona. Pomimo tego przypominam, że nie jest to najwyższa góra w Górach Wałbrzyskich. Ten odcinek, moi drodzy, niestety dobiega już końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, łapka w górę, komentarz i subskrybujcie ten kanał. Ja znikam, by pojawić się na kolejnym szczycie, a Wy razem ze mną. Niech to szlak i do zobaczenia.